Dywizja, 26. Dywizja, z tej strony Oskar Bravo 020. Oskar Bravo 020, Polska Północno-Zachodnia. Moje imię Tomasz.
O, witam, Tomku, powiedz mi, jaka miejscowość twoje QTH, bo ja z tamtych terenów właśnie jestem, Tomku. Proszę mikrofon do ciebie.
No witam serdecznie, witam serdecznie. Tak jak mówiłem, moje imię Tomasz, QTH Kołobrzeg, QTH Kołobrzeg. Jak masz coś do pisania, to ci podam lokator później. Raport dla ciebie, Santiago, nie spojrzałem na wyświetlacz, zaraz ci podam, ale modulacja teraz ci wzrosła tak gdzieś do piątki. Również bym poprosił o twoje imię i twoje QTH.
O, Tomek, to ledwo, ledwo doleciało. Kołobrzeg, 50 km od mojej miejscowości. Ja zamieszkiwałem w Gryficach, także znam tam parę stacji. Koło Sławka Zdrowie pamiętam doskonale. Moje QTH to jest Doncaster, środek Wielkiej Brytanii. Środek Wielkiej Brytanii, Doncaster, moje imię to jest Joseph. Joseph. Z podstawowej 40 driver Gryfice, driver Gryfice. Także Tomku, proszę do ciebie.
Joseph, Joseph, tak dobrze zrozumiałem imię? Jeśli nie, no to mnie powtórz, to popraw. I prosiłbym, żebyś mi przeliterował twoje QTH, twoją miejscowość, bo ja ci powiem dlaczego, bo ja tą łączność nagrywam i wrzucę ją na YouTube, jeśli nie masz nic przeciwko. To byś się odsłuchał, jak ty tu wychodzisz w Kołobrzegu u mnie w mobilu, bo ja jestem Oskar Bravo 020 łamane na mobil. Proszę, mikrofon dla ciebie.
O, zgadza się, ja ci przeliteruję. Delta, Delta, Oscar, Oscar, November, November, Charlie, Charlie, Alfa, Alfa, Sierra, Sierra, Tango, Tango, Doncaster, aha, Romeo, Romeo, ostatnia literka, Doncaster, północ, środek Wielkiej Brytanii, koło Sheffield, niedaleko Sheffield, niedaleko Manchesteru. 70 mil od Manchesteru, 20-30 mil od Sheffield. Także moje imię Joseph, Joseph, jeszcze raz do ciebie proszę, Tomku.
No Joseph, Joseph, zrozumiałem, tam wiesz, nagrywam to telefonem, także miejscowość sobie potem znajdę, QTH i tak dalej. <clears throat> Mój lokator to jest Juliet Oscar 74 Tango Echo. Juliet Oscar 74 Tango Echo. Ja nadaję z mobilka, tak jak wcześniej wspominałem. Mój zestaw to jest, rozumiesz, Prezydent Lincoln, do tego mikrofon PAN DM 432MT i antena w dachu, dziura w dachu, Prezydent Texas, 30 łyski na wyjściu, tak jak fabryka dała, bez żadnego pomocnika. No i co ci jeszcze powiem, w Kołobrzegu u nas właśnie przeszła burza, znaczy taka lekka burza, no i troszeczkę się propa ruszyła i słyszę, że tu ktoś woła, także się odezwałem <laughs> odezwałem się na zawołanie. Proszę, mikrofon dla ciebie, Joseph.
No dobrze, Tomku, dziękuję. Dziękuję za informację o pogodzie i tak dalej. Powiem Ci, Ja tam mam paru znajomych, tam nawet takiego znam bardzo dobrego kolegę, który w Kołobrzegu mieszka w tej chwili. On robi anteny i właśnie z tej jego anteny tu nadaje, to jest Windows FD3 Kenwood, później transceiver to mój jest Kenwood TS570, mikrofon Kenwood MC60, no i 100 whisky pod to, no tak wychodzi gdzieś 90 whisky, tak mniej więcej widzę tutaj po wskaźniku. Także Tomku, proszę do ciebie, powiedz mi, jest taka ciepło macie w Kołobrzegu?
Nie, nie, zimno jest, zimno. No temperatury ci nie podam, bo nie mam termometru w aucie, ale tak w granicach 10 stopni, 10 stopni. No ja od razu zapytam też, no na pewno mi tu znaku nie podasz, bo to podejrzewam, że to krótkofalowiec robi te anteny, ale przypadkiem, no podaj mi chociaż imię albo ksywkę tego gościa, co robi z Kołobrzegu anteny. Być może się znamy z tym kolegą, bo ja w piątek egzamin krótkofalarski mam, także być może znam gościa. Proszę, Joseph, mikrofon dla ciebie.
A, zgadza się. Słuchaj, ja tylko ci mogę powiedzieć, że napisz na internecie anteny GB albo KS i tam ci się pokaże Sierra Papa One Bravo Kilo Sierra. Taki chłopaczek z Kołobrzegu ma na imię Leszek. Sierra Papa One Bravo Kilo Sierra. On mieszkał kiedyś w Kołobrzegu, później w Trzebiatowie, teraz z powrotem mieszka w Kołobrzegu. On robi różnego rodzaju anteny. A powiedz mi, gdzie masz ten egzamin? Czy w Trzebiatowie masz egzamin?
Tak, w Trzebiatowie, w Radioklubie Pan, jak się nie mylę, Pan. A gościa znam, to do Kołobrzegu się teraz przeprowadził. Wiem, co za gość, był parę razy u nas w klubie, znam gościa osobiście.
No zgadza się. Ja tu kupiłem już dwie anteny. Ja jeszcze mam jedną antenę Caroline, taką tak zwaną, też to jest z iPhone. To jest 80 Caroline Windows. No ona ma 40 metrów, ona chodzi na 80 metrach, wtedy na 40, na 20, na 12. No tutaj na te 11 metrów też pracuje. Ale zawiesić ją no, trzeba na wysokości co najmniej 15 metrów na wysokości, bo ona ma takie urządzenie jeszcze na dole, także jest to ciężko ją zawiesić. Dobra, Tomku, dziękuję za premierę QSO 73 212 na twojego QTH. Ja właśnie miałem jechać też na egzamin do Trzebiatowa 16, ale ja tu w Anglii jestem, nie dostałem urlopu. No i lipa, będę musiał w Anglii robić tę licencję, bo jednak te propagacje na 40-20 metrach to są codziennie z Polską. Ja tutaj słucham codziennie sobie polskich stacji.
Także proszę mikrofon na finał do ciebie, Tomku.
Dobrze, dziękuję, dziękuję, Joseph. Jeszcze bym prosił, żebyś się na koniec przedstawił pełnym znakiem, bo ja to nagrywam. Powiem Ci, że po wpisaniu w YouTube mojego znaku 161 Oscar Bravo 020, myślę, że wieczorem będziesz mógł się zobaczyć, jak wychodziłeś w mobilu w Kołobrzegu tutaj na moim Lincolnie. Proszę na finał do Ciebie mikrofon, Joseph, przedstaw się. No i tak jak mówiłem, i również dziękuję za miłe QSO, 73 dla Ciebie i na Twoje radyjko. No i mikrofon na finał do Ciebie.
Dziękuję, Tomku. Mój znak wywoławczy to jest 26. dywizja Bravo Mike 512. Bravo Mike 512, połączności. Dziękuję, Tomku. Jeszcze raz mi podaj swój znak 161.
Oscar Bravo 020, 161 Oscar Bravo 020. I przepraszam wszystkim, że gadaliśmy na monitorze. Jeśli ktoś nas słuchał, to proszę nie opierdzielać. Zapomniałem zejść 10 kilo wyżej albo niżej. Proszę, Joseph, także z mojej strony 73, jak mówiłem, na Twoje radio i dla Ciebie i połączności. Dziękuję za QSO.
No, dziękuję, tam trochę Polska krzyczy, słyszę na monitorze teraz. Ogólne wywołanie dla stacji polskojęzycznych podaje 26. dywizja. Bravo Mike 512, woła i słucha, over, over.